Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj siejemy zboże, zboże jary. No i tak jadę do chłopaków na pole, wywieźć im obiad, żeby coś trochę ciepłego zjedli. No i przy okazji <laughs> zobaczę, jak im idzie. Tutaj pole mamy 6 hektarów. O ja pierdzielę. Już sobie pojechałam. Nie objadę tutaj, muszę zawrócić i jechać inną drogą. Zwalone drzewa. Ale mnie wpuścili w maliny. Kurczę, nie powiedzieli mi, że tutaj są takie zasieki. Tu jest jakaś droga w bok. Może tędy. Nie, tędy też nie pojadę, bo też jest zwalona. Dobra, muszę jechać dookoła. No nic, jadę od drugiej strony. Objechałam już dookoła. Bez większych przeszkód. Dojeżdżam już do swojego pola. Widzę tam dziadek sieje, tuman kurzu za nim. Bardzo się kurzy, jest sucho. Tutaj koledzy też już mają poorane pod kukurydzę. Będzie tutaj kukurydza. No i jest suchutko. Tam w oddali są wydmy w Porzeczu. Te, które kiedyś też tam pokazywałam na filmiku. Bardzo piękne miejsce, słuchajcie. Jest tam niesamowicie ładnie, tak klimatycznie. Może kiedyś jeszcze też podjadę, a może nawet i dzisiaj podjadę, zrobię takich kilka nagrań tamtych właśnie wydm. O, jeszcze mi samochód zgasł. Ach, odpalił. O, tutaj jakiś idzie tuman kurzu. Diabeł poszedł po polu. Zakręciło piaskiem. No zaraz się dowiemy, jak im tutaj idzie robota. Praca idzie pełną parą. Siejemy tutaj jęczmień, ale jest sucho. Sucho jest bardzo. Zobaczcie. Jest po prostu piach. Tutaj w głębi jeszcze troszeczkę wilgoci jest, ale szczery piach. No tutaj akuratnie to jest taki piaseczek. Tam dołem jest więcej wilgoci. Jest troszeczkę lepsze pole, ale mimo wszystko zobaczcie, jak się kurzy. Jest strasznie sucho. Tutaj jest 6 hektarów w tym kawałku. Wszystko mamy ogrodzone, bo pole to przylega z dwóch stron do lasu. Także tutaj był wiecznie problem ze zwierzyną. Zniszczenia były bardzo duże. Sięgały 70, nawet i 80%, także koniecznością było ogrodzić. No a teraz jak żeśmy ogrodzili, to od kilku lat mamy suszę. 4 lata z rzędu męczymy się tutaj z suszą.
No i teraz marzec jest też wyjątkowo suchy, jest bardzo sucho. Jak nie popada, to słuchajcie, będzie nieciekawie. W ogóle się na deszcz nie zanosi. Rano są przymrozki, co dodatkowo wysusza tutaj tą ziemię. Słońce, wiatr. No i jest jak jest.
Nie wiem, jak zatrzymać wiatr, kto obraca w koło świat. Po co deszczu łzy spadają często z nieba. Ale wiem, gdzie szczęście śpi, ma na imię tak jak ty. Twoje oczy, usta, twoje ciepłe dłonie, w których pragnę się skryć.
Nie wiem, dokąd płynie czas, skąd na niebie tyle gwiazd. Nie znam słów, bym mógł ci wyznać to, co czuję. Jednak wiem, że ktoś ten świat przyozdobił w letni wiatr. Tylko po to, bym mógł rzucić ci go w dłonie, nucąc tobie tak. Ty i ja pójdę z tobą pod rękę, śpiewając piosenkę. Ty i ja, więcej nam nie potrzeba, by sięgać do nieba. Ty i ja, takie proste dwa słowa, a znaczą tak wiele. Ty i ja, los zaufał nam dwojgu, rzucając nam szczęście do rąk.
Spójrz, z drzew spada kwiatów deszcz, słychać morza ciepły śmiech. Płyną chmury jak żurawi klucz na niebie.
Świat się kręci wokół nas.
Tutaj środkiem pola w głębi jeszcze wilgoci trochę jest, ale mimo wszystko jest bardzo sucho. No i jeżeli nie popada w najbliższych dniach, to kurczę, cienko to wszystko <laughs> widzę, jest bardzo sucho. Już od ponad półtora miesiąca tutaj w ogóle nie pada. No i wysusza to wszystko. Kurzy się okropnie.
Bocian leci, tak, krzyczy tutaj mąż, że bocian leci. Oznaka wiosny. <laughs> Przyleciał. Jaka radość od razu wstąpiła. Tam w oddali dziczki w pełni już kwitną, dzikie śliwy. W ogóle one tak już od tygodnia tutaj kwitną, pszczoły na nie chodzą, noszą pyłek, zbierają już pierwszy miód. Ale jest sucho, no tutaj bardziej mnie martwi teraz ta właśnie susza, która już, można powiedzieć, jest piąty rok. 4 z rzędu susza była tutaj bardzo duża. No i zapowiada się, jeżeli nie popada, będzie kolejny rok suszy. Pole to jest bardzo fajne do roboty, bo jest równe, długie. No i wszystkie prace tutaj idą fajnie, bo tak jak mamy tam we wsi pola, to są króciutkie, jeszcze dobrze się nie rozpędzi, już musi się <laughs> nawracać, a tutaj jak się zapnie, jak się czepi, to jedzie i robota ubywa. Ale powiem wam, że jak byłam młodsza, byłam dzieckiem, to słuchajcie, nie lubiałam tego pola, a to z tego względu, że sadziliśmy tutaj dosyć często kartofle, no i wykopki były oczywiście ręczne. Słuchajcie, jak przyszło zbierać tutaj te kartofle, no mieliśmy tam powiedzmy tych naście lat, no i tutaj no bardzo dużo młodzieży te kartofle zbierało i każdy tylko tak patrzył daleko jeszcze do tego końca, ile jeszcze zostało. No i tak powiem wam, że już jak się sadziło ziemniaki, to pierwsze moje pytanie zawsze do rodziców było, gdzie w tym roku będą sadzone kartofle. No i jak usłyszałam, że właśnie tutaj na tym polu, no to już powiedzmy od momentu sadzenia uśmiech na mojej twarzy ginął. <laughs> Także mam takie wspomnienia tutaj właśnie z tym polem. No i też jeszcze jedne takie wspomnienia, takie troszeczkę śmieszne, ale też miłe, jak zboże żeśmy tutaj siali. Pamiętam jeszcze, jak żeśmy snopowiązałką właśnie kosili i też trzeba było snopy stawiać. I wtedy miałam bodajże chyba 11 czy 12 lat. Mama mnie wzięła tutaj do stawiania tych snopków. Gorąco, pająki w tym zbożu były, te snopy takie ciężkie. No miałam już po prostu dosyć tego stawiania tych snopów na tym polu. I wieczór nadszedł, zostało jeszcze dosyć dużo. Mama zarządziła już koniec pracy, mówi: jedziemy do domu, przyjedziemy, resztę postawimy następnego dnia. Ja tak do tego domu przyjechałam, słuchajcie, taka załamana, spracowana. No i takie łzy mi leciały i tak mówię, żeby jutro nie trzeba było jechać tych snopków stawiać, żeby się wydarzył cud, żeby one były postawione.
No i położyliśmy się spać rano. Mama pobudziła. Jedziemy na pole stawiać te snopki. Ja już z takim nastawieniem zawczasu z płaczem wyjeżdżamy na pole. A stał się cud, słuchajcie.
Mówię, że to ci do dzisiaj zostało.
Tak, i to mi zostało do dzisiaj, słuchajcie. Wyjeżdżam w każdym bądź razie na pole. Patrzę, snopki stoją. No okazało się, mieliśmy tutaj takiego przyjaciela rodziny, on już dawno nie żyje. Starszy człowiek. Wstał do dnia, przyjechał, bo też tutaj był jego kawałek pola, myśmy od niego kupili, on do końca życia, powiedzmy, no czuł się jak u siebie na swoim polu, pomagał nam. Wstał do dnia i przyjechał, te snopki postawił. Powiem wam, że do dzisiaj, jak wspomnę o tym człowieku, miał nazwisko Gmyrek, jak wspomnę o nim, to bardzo ciepło mi się <laughs> robi właśnie za te postawione snopki zboża. Także takie wspomnienia tutaj z tym polem mam. Miłe, w zasadzie miłe, no. Kiedyś całkiem inaczej to wszystko wyglądało, dzieci pracowały, nie było, że boli, gorąco, nie pójdę. Motywacja wisiała, słuchajcie, na drzwiach. Najlepszy antydepresant, lek na wszystkie <laughs> dolegliwości, lenistwo. No i pracowało się, było weselej, wszystkie dzieciaki, cała młodzież robiła w polu. Fakt, że było ciężko, ale jakoś było weselej, a dzisiaj, no niestety, większość nawet nie potrafi chleba ukroić. Także czasy były zdecydowanie lepsze.
Po co jak w kromkach jest?
<laughs> Tak, nie wiem, czy tu słychać, co mąż mówi. Właśnie mówi, że po co mają kroić, jak jest w kromkach. No niestety, nowoczesność z jednej strony jest takim dobrem. Można być dumnym z tej nowoczesności, a z drugiej strony niestety wychowuje kaleków. Kaleki, wychowuje kaleki. Młodzież. No nie wszystko oczywiście, bo słuchajcie, nie można wszystkich jedną miarą mierzyć jednakowo, ale niestety większość jest kalekami i każdy chyba <laughs> z nas starszych wie, bo mamy swoje dzieci, niektórzy może mają już wnuki i wiemy, jak to wszystko wygląda. Zobacz, mężu, tam bocian chodzi, ale jest tylko jeden.
No bo to przyleciał samiec tylko do gniazda zająć.
No tak, po pierwsze to przylatują właśnie samce, zajmują gniazdo, dopiero później w drugiej turze samice przylatują. No i tutaj na sąsiedniej wiosce bociany już są. U nas kilka lat, od kilku lat już bociana nie ma. Były, były, ale chyba musiał po prostu, no zbyły się.
Ale się zbył.
Musiał jeden zginąć, bo parę lat temu, 3 czy 4 lata temu przyleciał jeden, on długo był sam w gnieździe, klekotał.
Samica nie przyleciała, prawdopodobnie gdzieś zginęła albo ją gdzieś upolowali, bo to
Kurzy się jak na jesieni.
no, strasznie się kurzy, to jest fakt. No jest bardzo sucho, jest po prostu bardzo sucho. No jeżeli nie popada w najbliższych dniach, no to będzie, słuchajcie, nieciekawie, bo tak jak mówiłam, no przymrozki, wiatr, słońce jednak tą ziemię wysusza, a tutaj no są piaski. Tam, gdzie robiłam filmik z nawozów, no to jest glina czwarta klasa, także tam powiedzmy wierzch zasklepiło i ta wilgoć w ziemi się utrzymuje, no a tutaj sami widzicie, jak to wygląda. Patrząc dzisiaj na to, no to nie napawa to jakimś takim optymizmem. Nawozy są bardzo drogie, bo poszły sześciokrotnie w górę. Paliwo, ropa tak samo jest bardzo droga, kosztuje bardzo dużo, opryski, wszystko jest drogie. No i teraz, jeżeli przyjdzie nam tutaj, słuchajcie, piąty rok suszy, no to nie będę tutaj, słuchajcie, czarować ani mamić. No niestety nieciekawie to będzie. Prawdopodobnie piątego roku suszy już nie udźwigniemy. Także z nadzieją tutaj spoglądamy w niebo, na ten deszcz, którego w ogóle nie widać. No i nie tylko my, bo nie tylko my jesteśmy w tej sytuacji. Wszyscy rolnicy jadą tutaj na tym samym wózku. Piąty rok suszy niestety nas dobije. Pożegnamy się <laughs> z rolnictwem najprawdopodobniej. No ale trzeba wierzyć, bo jeszcze, jak to ktoś powiedział, jeszcze jakoś to nie było, żeby jakoś to było.